Witaj. Życie nasze jest jak okręt. Rozpostrzyj swoje żagle z ufnością i wypłyń na głębię. Czy podążasz za swoją pasją? Czy robisz to, co kochasz? Zatrzymaj się na chwilę. Usiądź wygodnie i zamknij swoje oczy. Ukochaj to, co robisz. Ukochaj siebie. Ukochaj swoją prawdę o sobie. Ukochaj swoją intuicję. I poczuj się szczęśliwym sobą w sobie. Pójdź ze mną teraz na spacer. Przygotuj swoją łódź do dalszego rejsu. Wykonaj wszystkie czynności, które potrzebujesz. Może sprawia ci coś radość. Może jest to, co lubisz, kochasz. Może będziesz bardziej spełniony. Pomyśl sobie, że twoja łódź to twoja pasja, to twoja kariera. Podążaj za swoją pasją i talentem. Pomyśl sobie, jaki masz cel w życiu. Podsumuj i pomyśl, co tak naprawdę kochasz, co jest częścią twojego życia.
Czy to, co robisz, ma jakiś cel? Czy podążasz za swoimi marzeniami? Zbierz wszystkie narzędzia, wszystkie swoje talenty, by kreować dalej swoje dzieło, swoją pasję. Pamiętaj o wszystkich rzeczach, które potrzebujesz. Zanim podejmiesz decyzję, przemyśl i sporządź listę, aby podjąć właściwe kroki w kierunku robienia tego, co kochasz. Zastanów się, jakie wykorzystasz talenty, by zrealizować swoją pasję, by pomóc innym, by być szczęśliwym. Wiesz, że prawdziwym kluczem do niesienia sukcesu jest odkrycie, w jaki sposób możesz pomóc innym ludziom, wykorzystując Twoje dary, talenty. Czy wiesz, że służenie innym daje niesamowitą satysfakcję? Mi przysporzyło to radość w życiu i też jest moją pasją. Odkryj swoje pasje i talenty, które pomogą Ci osiągnąć Twoje cele. Pomyśl, co lubisz. Może jakaś praca dodatkowa, wolontariat. Pomyśl, może zabawa z dziećmi, Bądź pewny siebie i miej wiarę. Zacznij używać wizualizacji i prawa przyciągania do swojego życia. Upiększ to wszystko afirmacją, medytacją. Nabieraj pewności siebie i przecudnych możliwości, zachowując wiarę, że wszechświat zapewni Ci odpowiednie możliwości. Twoje marzenia staną się rzeczywistością, cudownymi żaglami na Twojej łodzi życia. Zdasz sprawę z tego, co kochasz, co robisz i osiągniesz czystą błogość i staniesz się szczęśliwym. Jeśli dalej nie wiesz, jak pokochać to, co robisz, nie sabotuj siebie. Masz prawo odpocząć. Rozpuść wszystko w miłości. Wykonaj swoje rytuały sukcesu, zanim zaczniesz dzisiejszy dzień. Rozbudzaj w sobie miłość, jak wiosenne kwiaty, które wzrastają, jak źdźbło małej roślinki, które dostaje dopiero korzonki. Pomyśl sobie, jaką mam pasję i rozpostrzyj żagle swego życia. Spróbuj rozpocząć własną drogę z wolnością opartą na pasji.
Jeśli jesteś gotowy, otwórz swoje oczy i czerp siłę ze źródła miłości, bo Twój świat wie, co dla Ciebie dobre. Twój świat wie, co dla Ciebie najlepsze. Kiedy zaufasz, sięgnij po swoje i kreuj swą rzeczywistość, swoje pasje. Zwróć oczy ku niebu i jak spotkasz jakąkolwiek trudność w swoim życiu, to wiedz jedno, że Twój świat wie, że to dla Ciebie dobre. On troszczy się o Ciebie. Tak, te słowa mają moc. Mój świat troszczy się o mnie i o Ciebie. Z źródła miłości czerp siłę. Pamiętaj o medytacji, afirmacji. Nie jesteś sam. Nie jesteś sama. Każdy z nas jest ważny i wyjątkowy. Zaufaj. Niech się dzieje i darzy wszystko, co najlepsze przed Tobą.